Przeczytać
Wiem, Bamuryła będę, nie?
od dziesiątego wersetu.
Baburyła to będzie tego
Nie siłem.
E, jakby wszyscy dokładnie, dokładnie wiemy, e, że Słowo Boże jest prawdą, że my nie jesteśmy tylko słuchaczami, ale i wykonawcami Bożego Słowa, nie? Ale i tak na wielu, wielu, że tak powiem, płaszczyznach się potykamy, nie? A Słowo Boże też mówi, że wszystkie obietnice, jakie są tu zawarte, mają swoją, swoje tak dla tego, który wierzy. Dla tego, który wierzy. I dla tego, który to słowo przyjmuje do swojego życia. Możemy mieć głowę napakowaną słowem, głowę napakowaną wiedzą, ale jeśli to nie jest przerobione na praktykę, to to w ogóle nic nie zadziała. Nic. Tu mamy taką obietnicę. Posłuchaj, synu, i przyjmij moje słowa, a pomnożą się lata twego życia. Zobaczcie, kiedy my, kiedy my przyjmujemy Boże Słowo i kiedy my nim żyjemy, to my mamy przedłużone lata życia. To, to jeśli, jeśli lata życia są skrócone, to jest ku temu jakiś powód, tak? Dlatego, że Dawid był według Bożego serca i on umarł syty dni. Do późnej starości żył. Już syty dni umarł, tak? To nie było tak, że tam wcześniej odszedł z tego, z tego świata. Kiedy my <clears throat> jakby napełniamy się tym słowem, to my zaczynamy chodzić w mądrości i, i sami jesteśmy zaskoczeni, skąd u mnie, skąd mi to przyszło w ogóle? Skąd mi przyszła nagle taka mądrość do tej sytuacji? Bo to nie jest mądrość tego świata, to nie są, to nie są jakby, że ktoś ci podpowiada, co ty masz zrobić, tylko Duch Święty wydobywa to już z tego, że ty, to słowo w tobie pracuje i ty nagle z tej mądrości Bożej zaczynasz yy, mówić, nie? Poprowadzę cię drogą mądrości i powiodę cię szlakiem prawości. W czasie drogi twój krok będzie pewny. Ty będziesz pewnie stąpał, nie będzie, że ty nie będziesz wiedział, co masz zrobić. Ty będziesz wiedział, co masz zrobić, bo twój krok będzie pewny. I chociaż świat będzie mówił, co ty w ogóle robisz, dlaczego ty tak robisz, a ty będziesz wiedział, że tam masz przekonanie do tego, że masz to robić i świat tobą wtedy nie zachwieje, bo twój krok będzie pewny. Robisz coś, oni ci mówią, co ty robisz, bo po ludzku, po światowemu będzie to może dziwne, tak? Może to będzie jakieś takie tego, ale ty w Bożej mądrości i w tym Bożym przekonaniu będziesz wiedział, że ty masz zrobić taką rzecz.
Na przykład zmieniasz pracę, nie? A ta praca, w której jesteś, jest stabilna. I ludzie mówią, dlaczego ty to robisz w ogóle? Przecież ona ci dawała takie i takie pieniądze. A ty wiesz, że masz wyjść z tego miejsca, bo Bóg ci daje i toruje inne, nie? I to jest to przez wiarę robimy te rzeczy, nie? To, to, to taki, taki przykład, nie? Teraz dalej tak. Nie potkniesz się nawet, gdy pobiegniesz. To znaczy, że nie potkniesz się w ogóle. Nie, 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 nie. Pewność to jest to, że, że my wiemy, co robimy i to jakby nas nic nie, żadna przeszkoda nas na tej drodze w ogóle nie, nie, nie jest w stanie, że tak powiem, tutaj spowodować, że my się potkniemy, nie? Uchwyć się karności. No i teraz ta karność, nie? Patrzcie. Nie ustawaj, ceń ją sobie, bo ona jest twym życiem. Karność to jest jakby prawda Boża, która nas prostuje. To jest karność. No bo co? No bo ty robisz inaczej, niż robi słowo. I teraz nie rób tak, nie rób tak. Ojciec, rodzice do dzieci mówią, czy tam ojciec, no nie rób tak, tak? Bo wie, co jest złe, a co jest dobre. I w końcu na przykład, o, Samuel kiwa się na krzesełku. I kiwa się, i kiwa się. Ja mówię, nie rób tak. A on się dalej kiwa i spada, tak? No bo dla niego to jest takie śmieszne i fajne. To dzieci tak robią, nie? Ale my mamy cenić sobie tą karność, tak? Dlatego, że ona, ona jest naszym życiem. Czyli ona nas uchroni przed wieloma w ogóle, wiecie, <laughs> przed, przed wieloma nieszczęściami, tak? Na ścieżkę. Dobrze jest to sobie tak przeanalizować, czy ja to robię, czy tutaj jest na ścieżkę bezbożnych nie wchodź. Nie podążaj drogą złych ludzi, bo każdy bezbożny żyje bez Boga. Co on ci może dać? Co on ci może zaproponować? Jakie wskazówki on może ci dać? Jak on jest bez Boga? On ci da po ludzku coś. Ty Boga masz się radzić, tak? Ty masz tu z Bogiem mieć relację. Duch Święty będzie do ciebie mówił. Ludzie przez Ducha Świętego, narodzeni z Bożego Ducha, mogą do ciebie mówić, ale nie świat. Nie podążaj, nie wchodź. Unikaj jej, unikaj. Czyli, wiecie, ja mam takie przypadki na przykład, że są jeszcze ludzie ze świata, którzy gdzieś, yy, że tak powiem, próbują, yy, szukają ze mną relacji, nie? I ja te relacje tak spłycam, ja je unikam.
Jakby nie odgradzam się od nich, oni wiedzą, kim jestem. Ja wiem, że światło ich przyciąga, tak, które jest we mnie, ale, ale ja wiem, że ja już tak dużo zrobiłam i więcej nic nie zrobię. I dlatego tych relacji unikam. One są tylko na tyle, na ile mogą być, tak? Bo wiem, że, że zacznie się znowu sączenie z tego świata, próby jakieś tam, wiecie, światowych pomysłów i poglądów, nie? Unikaj jej, nie zbaczaj na nią, odwróć się od niej i omijaj z dala, bo bezbożni nie zasną, póki komuś nie zaszkodzą. To jest, wiecie, to jest jakby wpisane, że diabeł używa ludzi, którzy są bez Boga, bo to są córki i synowie diabła, tak? Więc co oni robią? No zaszkodzą. Zaszkodzą. Oni nie są nawet świadomi tego, że zaszkodzą. Ale ty musisz wiedzieć, że, że oni nie zasną, póki komuś nie zaszkodzą. Sen ich zmoże dopiero, gdy ktoś przez nich upadnie. Bo karmi się bezbożnością jak chlebem, a przemoc piją niczym wino. Lecz ścieżka sprawiedliwych jest jak blask porannej zorzy, która zwolno sprowadza jasny dzień. Droga bezbożnych to stąpanie w gęstym mroku. Widzisz, my mamy swój cel. My wiemy, gdzie idziemy. My idziemy drogą, którą jest Chrystus, tak? Bo On jest drogą, prawdą i życiem. A oni nie wiedzą. Szukają, jak w gęstym mroku, chodzą po omacku. To tak w duchu wygląda, tak? Nie wiadomo, o co można się potknąć. Ciągle ich spotykają jakieś nieszczęścia. No, wiecie, moja córka pojechała do Szwajcarii na narty, a wróciła z kontuzją, nie? No to takie szukanie jakiejś radości, a tu ciągle coś tam ich dopada, nie? Zwróć uwagę na me słowa, mój synu. Zwróć uwagę. Zatrzymaj się. Uwaga to jest koncentracja. To nie jest przeczytam, zostawię i pójdę. Tylko koncentracja. Jak jest uwaga, wysokie napięcie, tak? To to jest uwaga, stań i zastanów się, że tam płynie prąd o wysokim napięciu. Zwróć uwagę na me słowa, mój synu, nakłoń ucha do moich mów. Nie spuszczaj z nich swojego wzroku. Strzeż ich głęboko w swoim sercu, bo są życiem dla tych, którzy je znajdują. I lekarstwem dla całego ich ciała.
Ja, jak czytałam świadectwo Derka Prince'a, który będąc młody i jeszcze nie znał Boga, i on y, był chory na jakąś nieuleczalną chorobę skóry i nie umieli znaleźć na to żadnego lekarstwa lekarze. I on jako filozof chciał obalić Boże Słowo, on je zaczął studiować, bo chciał je obalić. I on doszedł do tego miejsca, gdzie Słowo Boże jest lekarstwem. I on mówi, to ja Cię, Boże, wypraktykuję. I on brał wszystkie wersety, które są właśnie o uzdrowieniu. I on mówi tak, dobra, maści każą mi smarować, tam dajmy na to trzy razy dziennie, czy tam nieraz sześć razy dziennie, tak, żeby tam to schodziło, nie? No to ja będę teraz tym Słowem Bożym sześć razy dziennie, dajmy na to, nie? I on tak to wziął dosłownie, że jak Słowo jest lekarstwem, to ja będę je teraz ogłaszał, nie? I on był w tym wierny i choroba ustąpiła. Nieuleczalna choroba skóry. I on zobaczył Boga, Boga cudów. Dlatego Derka Prince'a jest tak dużo nauczań, bo on dogłębnie badał Słowo, dogłębnie. I on potem naprawdę te wszystkie jego nauczania są taką podwaliną w ogóle dla chrześcijaństwa. Najczujniej ze wszystkiego strzeż swojego serca. Nie patrz na cudze serce, nie mów, on tak mi zrobił, on tak powiedział, a on tak nie powinien. Ty patrz na swoje serce. A co, uraziło cię to, to przebacz. No on taki jest, tak? On taki jest. A jak się wzburzają jakieś emocje, to je sprawdzaj, jakie one są. Ty masz sprawdzać, ty masz strzec czujniej niż wszystkiego swojego serca. Bo w świecie będą różne takie sytuacje w ogóle, wiecie. Jest napisane, że o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. <laughs> No to od nas zależy, tak? Żeby mieć ten pokój. To jak my się obrażamy i robimy focha, to od nas zależy, czy my robimy tego focha. My mamy strzec swojego serca. Tak mówi Boże Słowo, więc mamy strzec, żeby za długo się coś tam nie wkradło. Ja wiem, że na chwilę nami coś potrząśnie, bo potrząśnie. Przyjdzie jakiś tam gniew, przyjdzie jakaś uraza czy tak dalej, tylko trzeba się szybko z tym rozprawić. Trzeba strzec swojego serca, żeby to się nie zatrzymało za długo, nie? Bo z niego tryska źródło życia. Stamtąd, stamtąd tryska źródło życia. Oddal od siebie wszelki fałsz, stroń od przewrotnych wypowiedzi. Czyli uczymy się też, jak mamy operować, tak? Swoim, swoim wypowiedziami, tak? Ja wiem, że ja w życiu byłam nauczona takich też odpowiedzi, bo to tak fajnie, tak powiedzieć, żeby nikogo nie urazić, ale żeby komuś szpilkę wsadzić. I taki ty jesteś miły, uśmiechnięty, a tam w środku jest tyle jadu, tak?
A ty masz strzec, żeby takich przewrotnych wypowiedzi nie wypowiadać, nie? Musisz sprawdzić, jak to jest z tą twoją mową, nie? I tu jest napisane, że oddal to od siebie, tak. I stroń od tych przewrotnych wypowiedzi. W ogóle jak przebywasz w towarzystwie takich ludzi, rozumiecie, którzy tak właśnie mówią, to ty, jak za długo z nimi będziesz przebywał, to ty będziesz im tak samo odpowiadał i ty tym nasiąkniesz. Dlatego mamy stronić w ogóle od takich ludzi, w ogóle stronić, nie? Twoje oczy niech patrzą na wprost. Kieruj wzrok prosto przed siebie. Czyli nie oglądaj się do tyłu, co tam za mną i tak dalej, nie? Masz cały czas patrzeć do przodu. Ty nie masz patrzeć na to, co wczoraj, tylko masz patrzeć na to, co już jutro. Zawsze do przodu. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Wczoraj jest historią, czyli przeszłością, a my mamy nie wspominać dawnych wydarzeń. <laughs> Tak? Czyli dobra, my cały czas idziemy do przodu i cały czas patrzymy. Jest napisane, że jak przykładamy rękę do pługa, tak? Czyli przykładamy rękę do pługa i oracz, który trzyma pług, on nie może się odwrócić do tyłu, bo, bo pług, pług, pług pójdzie krzywo. A pług, pług musi iść prosto. Dlatego jest do pługa, bo to wszystko ma swoje, yy, ma, ma swoje połączenia, nie? Równaj ścieżki, po których kroczysz i nie wszystkie twoje drogi będą pewne. Nie zbaczaj ani w prawo, ani w lewo. Powstrzymuj swoją nogę od zła. Amen.
Amen.
Postudiujmy to sobie. Postudiujmy teraz to pod siebie, tak? To jest Boże Słowo, to jest prawda, tam są obietnice. I teraz popatrzmy teraz na siebie przez pryzmat tego Słowa. Halleluja.